Cześć Aga, a ty znowu w telefonie?
No bo wymyślam te gry.
No ale jak głodny jestem, obiadu nie ma.
No ale przecież muszę wymyślić nowe bajki.
Ty cały czas wymyślasz coś i wymyślasz. No dobrze, co teraz robisz?
No, wymyślam nowe zabawy kreatywne.
O, jakie?
Chcesz? Bo mam takie pytania, w których musiałbyś odpowiedzieć w bardzo jakiś taki nieoczywisty sposób, w którym się nie spodziewasz, tak odpowiesz.
Mm? Że ty się nie spodziewasz.
Ja się nie spodziewam.
No spróbuję.
Ty może też nie.
Spróbuję odpowiedzieć.
No dobra.
Nieoczywiście.
No dobra. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Co można policzyć?
Kury.
No, można. Co może się wyczerpać?
Znaczy, znam odpowiedzi bardzo oczywiste, ale nie przychodzą mi do głowy nieoczywiste.
No wymyśl coś, czego się nie spodziewam.
Groch.
<laughs> Dobrze.
Tak? To o to chodzi?
No tak.
A.
Czego nie da się zobaczyć?
Myśli.
O, ładne. A czego nie można dotknąć?
Czego nie można dotknąć?
Czego nie można dotknąć?
Ojejku. W snach wszystkiego można dotknąć, a czego nie można dotknąć?
Właściwie to mogłaby być taka sama odpowiedź, jaką powiedziałeś przed chwilą.
Snu?
Nie.
Grochu? <laughs>
<laughs> Nie, myśli.
No myśli.
Myśli. To co, może następna zabawa?
Nie, jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze jedno pytanie chcesz?
Tak.
Co można zamknąć?
Porcelanę.
Tak? A no tak, można. A co można otworzyć?
Zegarek.
Można. Chcesz coś jeszcze?
Tak.
Na przykład, czego człowiek ma za mało?
Czapek.
<laughs> Mówimy, że deszcz pada, kropi, siąpi, leje, moczy, czy tak dalej, tak?
Mhm. Aha.
A co robi mgła? O, na przykład.
Zakrywa.
O, a co robi śnieg?
Pokrywa.
Co robi księżyc?
Zachodzi.
Co robi świt?
Przybywa.
<laughs> A co robi muzyka?
Wybrzmiewa.
Pięknie!
Piąteczka!
Piąteczka. To jeszcze jedna zabawa.
Poradziłem sobie?
Poradziłeś sobie. Posłuchaj, właśnie odkryłeś nową substancję, która ma zdolność sklejania wszystkiego, ale tylko przez 24 godziny.
Mhm.
Jakie dostrzegasz możliwe użyteczne stosowania takiego kleju?
Na przykład przykleiłbym się do łóżka. <laughs>
<laughs> Ale po co?
No, żeby leżeć. <laughs>
Posłuchaj, właśnie odkryłeś barwnik, który barwi na kolor granatowy, ale tylko na 3 dni.
Mhm. Tylko na 3 dni.
Tak.
Mhm.
Na 3 dni. Jakie byś znalazł zastosowanie do swojego odkrycia?
Zafarbowałbym samochód i sprawdził, jak wygląda w kolorze granatowym.
A zadaj mi jakieś pytanie, bo ja też bym chciała.
Mam takie pytanie. Wyobraź sobie, że odkryłaś gatunek kwiata, który produkuje ogromne ilości puchu i jest lżejszy od babiego lata. Co byś z tym puchem zrobiła? Hmm?
Wzięłabym sznurek i ulepiła z niego takie chmurki i zawiesiłabym właśnie na suficie, żeby tak zwisały i włożyłabym tam takie malutkie lampeczki, żeby tak świeciły.
Mhm.
I jeszcze słoneczko bym z tego zrobiła.
Czyli takie ozdoby.
Takie ozdoby bym zrobiła. I jakby tego jeszcze było dużo, to bym zrobiła poduszki i dała wszystkim w prezencie.
Mm.
I tobie bym taką poduszkę ogromną zrobiła, żebyś mógł się do niej przykleić.
O, tak! Super!
Jesteś głodny?
Bardzo.
Co, idziemy na obiad?
Tak, obiad.
No to chodź.
A co będzie na obiad?
No jak?
Jajecznica?
Jajecznica. Jak morska fala do brzegu zbliża się, tak witam radośnie mój sen. Jak morska fala do brzegu zbliża się, tak witam radośnie mój sen. Sen, sen, mój sen. Sen, sen, sen. Sen, sen, sen.